Cześć widzowie, jestem SzymW2012, to jest kolejny odcinek z serii 10 dni urbex i dzisiaj jestem w opuszczonym segmencie. Tak to wygląda. I tam tu mamy główne drzwi. I tam jakiś pusty pokój. Garaż. A tu do góry to jest, widzowie, ogromne. A tam, widzowie, jest puste i tam są jakieś druty, więc tam nie będę wchodził. Ale tak to wygląda. Jest to ogromne. No i góra jest ogromna, dół jest, widzowie, taki mały. I tu jest segment. To jest w ogóle bardzo, widzowie, w ładnym segmencie, a tu jest w środku jakby taka ta. Więc dobra, widzowie, to będzie koniec tego odcinka. Się z wami żegnam i pa pa!